Ulica Sienkiewicza biegnąca przez miasto Wejherowo stanowi drogę wojewódzką, zaś ulice dziesiątego Lutego i Świętego Jana to trasy miejskie. Stąd też wspólna inicjatywa polegająca na przebudowie skrzyżowania wspomnianych ulic.
Koncentrowaliśmy się na takich rozwiązaniach komunikacyjnych czy układach drogowych, które tak naprawdę mają przygotować nowe przestrzenie chociażby pod inwestycje, mają rozwiązać takie problemy transportowe, korytarzowe. Najtrudniejsze są inwestycje w centrum miasta, bo często jest tak, że wydajemy na nie spore ilości pieniędzy, a tak naprawdę one rozwiązują w pewnym momencie tylko jakąś punktową kwestię. Do tej pory w regionalnym programie operacyjnym staraliśmy się angażować pieniądze właśnie na to, żeby łączyć między innymi drogi wojewódzkie czy z drogami krajowymi. No ale dzisiaj jesteśmy na inwestycji takiej typowo punktowej, jednostkowej w mieście, które mam nadzieję, mam nadzieję będzie dobrze odebrane przez mieszkańców Wejherowa.
Dla mieszkańców Wejherowa przebudowa zbiegu ulic Sienkiewicza, dziesiątego Lutego i Świętego Jana to spore udrożnienie w miejskim ruchu drogowym.
Bardzo często zdarzało się tak, że jeżeli przejazd kolejowy tutaj w ulicy Śmiechowa był zamknięty, to samochody stały aż przy rondzie Leona, czyli nawet samochody, które chciały przejechać ulicą Sobieskiego, tam gdzieś do góry w ulicę trzeciego Maja, to miały z tym kłopoty. Dlatego ta przepustowość, która się tutaj zwiększyła, ma ogromne znaczenie.
Teraz ma być sprawniej, wygodniej i estetyczniej. Inwestycja opierała się także na stworzeniu nowych miejsc parkingowych i jest także pierwszym etapem związanym z realizacją kolejnego zadania.
Mamy dodatkowe nowe miejsca urządzone parkingowe, jest ich dwadzieścia osiem. Na pewno tutaj kiedyś samochody stały na tym polu tak na dziko, nawet więcej, ale mimo tego staramy się z koleją, żeby po drugiej stronie torów, czyli między drogą numer sześć a dworcem kolejowym, zrobić też miejsca parkingowe.
Łączny koszt inwestycji to około trzy miliony złotych, jednak po wykonaniu zadania udało się oszczędzić w Urzędzie Miasta około dziewięćset tysięcy złotych.
Koszt samych robót to niecałe dwa miliony, natomiast ponad milion złotych kosztowały wykupy. Poszliśmy z R I D-em, czyli zezwoleniem na wykonanie robót drogowych. W związku z tym zostały pewne tereny wywłaszczone. Były to tereny P K P generalnie, ale zgodnie z ustawą trzeba było zapłacić ekwiwalent, czyli odszkodowanie za te grunty po cenach takich, jakie są.
Skrzyżowanie ma formę ronda, przy czym dojazd do przejazdu kolejowego ma długi, blisko dwumetrowy oddzielny pas zjazdowy. Sam przejazd leży w gestii P K P i nie jest objęty inwestycją.